Cześć, tu Margo. Dzisiaj Was zapraszam na podsumowanie mojego wyzwania miesięcznego. Akurat w tym przypadku będzie to miesiąc sierpień. Przedstawiam Wam kolorowanki, które brały udział w tym wyzwaniu. Zaczynając od Pop Mangi, pod Johannę Basford, Kerby Rosanes, mamy też Marię Trolle, mamy też coś z Disneya i mamy na pewno Ritę Berman, czyli moje ulubione książki w tym miesiącu. Także zapraszam Was serdecznie pod ostatni film z planami na kolorowanie na sierpień. Tam będziecie wiedzieć, co chciałam pokolorować, a w tym miesiącu pokażę Wam, co właśnie zmalowałam z tego wyzwania. Także zapraszam Was. Mamy pierwszą kolorowankę, jest to książeczka Disneya, Król Lew, Maxi Colo. I tu nie pokazywałam Wam, co będę chciała malować, tylko powiedziałam, że coś bym chciała zmalować w tej kolorowance. Także mamy tutaj Simbę malutkiego z tatusiem. No i co wam mogę powiedzieć więcej? No, malowałam to na pewno kredkami akwarelowymi. Chciałam je przetestować na papierze. Za bardzo nie widać błysku pewnych farbek, które używałam. Wykończyłam to czarnym markerem. Mamy teraz Ritę Berman, Afryka. Tutaj coś mi się odznaczyło. A, nie zaznaczyłam, tak. To są obrazki, które planowałam wykończyć. Prawie się udało, prawie. Tu zostało mi do dokończenia jeszcze tło. Właśnie dzisiaj nad nim pracowałam. Nie do końca mi się efekt farby podoba, więc chyba użyję jednak tutaj kredek. Ale tak, chciałam, żeby były delikatnie bardziej spójne te obrazy. Jednak brakuje mi tutaj takiej ciemnej faktycznie ramy i faktycznie zrobię ją za pomocą czarnego tuszu od Koh-i-Noora. A tutaj mamy też flamingi. I tutaj też były różne takie wzorki, wiecie, no ja nie lubię takich wzorków, maleńkich takich elementów, więc postanowiłam zamalować to na czarno. To jest marker Posca, potem na to jest farba, nie, nie farba, czarny tusz od Koh-i-Noora. Nie, nie Koh-i-Noora, przepraszam Was bardzo. Winsor & Newton, tak. Na to są brokatowe elementy. No i brakuje mi oczywiście wykończenia dolnego tych. Chciałam, żeby to była taka, wiecie, jakbyście patrzyli w taki, przez jakąś taką lunetę, wiecie, że macie pogląd takich chmurek i w środku dzieje się jakby ten sen. Także weźmy sobie pod lupę Marię Trolle, kolorowanka Luna. I tu chyba nie skończyłam wszystkiego, co sobie zaplanowałam. Planowałam na pewno wykończenie tego obrazku. Udało mi się go dokończyć, jest skończony. I to mi się udało akurat dokończyć. Chyba coś tu jeszcze tak. Na pewno to planowałam. Prawie jest wykończone. Jeszcze mi coś tutaj brakuje.
I jeszcze coś miałam zaczęte. Tak. Także jak widać, nie wszystko poszło zgodnie z planem. <laughs> Mamy kolejną serię książek. Mamy teraz serię Botanikum i tu patrzę, coś mi się udało. Jednej nie, na pewno nie. Tak, dokończony obraz to są kredki akwarelowe od Caran d'Ache Neocolor 2. Na to są, wiecie, akrylowe markery białe, jakieś tam delikatne zdobienia. To już na kolejny miesiąc zaplanowane. Chciałabym, żeby były te strony bardziej jednolite. No i wiecie co, to jest chyba największa moja wpadka w tym roku. Jestem tak zawiedziona sobą i tą moją nieuwagą, wiecie. Miałam dla Was nagrany film wykańczający ten obraz. Wiecie, krok po kroku mówiłam Wam, co robię, pokazuję Wam, czego używam. No świetny materiał był. Niestety przy renderowaniu filmu okazało się, że coś jest nie tak z plikiem, gdy chciałam go jeszcze raz, wiecie, poprawić w aplikacji, w której, wiecie, tworzę te filmy, no to niestety okazało się, że połowa materiału jest nie do odczytu i tak straciłam 40 minut filmiku. Powiem Wam, no, nad niczym chyba tak bardzo nie ubolewałam jak nad tym, no ale wiecie, troszkę więcej zdjęć wstawiłam Wam na Instagrama, na TikToka i nawet na YouTube'a taką szybką rolkę. No niestety filmu nie będzie, nie mam nawet szans go odzyskać. Weźmy pod lupę teraz Kerby Różany z Obce Światy, ale czy ja tu w ogóle coś zaczęłam? Nie. Nie, także nie będziemy od razu patrzeć, weźmy sobie Mityczny Świat, bo tu na pewno coś skończyłam. Na pewno się już Wam chwaliłam. Tak, mamy podwójną stronę, mamy tego czerwonego potwora wychodzącego z wulkanu. Oczywiście biały akryl plus czerwono-czarny. Troszkę taki wulkaniczny, żeby był jakby pył. Co wam tu jeszcze powiedzieć? No, lecąca lawa, wiecie. Moim zdaniem wygląda to świetnie. Jestem bardzo zadowolona tą pracą. Mamy przedostatnią książeczkę, mamy Johannę Basford. Czy ja tu zmalowałam coś? No zaczęłam, ale nieskończone, także do zobaczenia w następnym miesiącu z tym akurat obrazkiem. I weźmy ostatnią książeczkę, Pop Manga Kamila Derrico. Manga Dragons. I tu na pewno nie skończyłam, ale na pewno coś zrobiłam.
Czy ja wiem, czy to mi się podoba. <laughs> Używałam kredek akwarelowych, karandasz Neocolor 2. Trochę to chciałam wycieniować, czarny kontur, ale brakuje mi tu bardzo dużo czegoś. Na chwilę obecną nie mam pomysłu, nie wiem, co z tym zrobić. Także to są wszystkie książki, które brały udział w sierpniowym wyzwaniu i zapraszam Was na kolejny filmik, który będzie w tym tygodniu z planami na wrzesień, a będą świetne, bo będą zupełnie nowe kolorowanki, których jeszcze nie widzieliście. I na pewno będzie filmik z tymi kolorowankami. Tak. Na pewno będzie taki delikatny podgląd, także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!